Piekło zamarzło? Nie. To rzecz popsuta po wyborach. W Rzeczpopsutej, jak każdy zaświat z ambicjami, wybory były zawsze spektaklem. Ale ta edycja, zwana przez kronikarzy przewrotami wieczornymi i nocnymi, przeszła do legendy. Wszystko zaczęło się jak zwykle. Ogromne tablice wyników w Pałacu Zliczeń Dusz rozbłysły tuż po zamknięciu wrót głosowania, pokazując, że Światłowiec miał przewagę o 3 punkty głosów nad Cieniobójcą. To jest to, westchnął jeden z doradców Światłowca. Według tych cyfr zwycięstwo jest absolutnie pewne. I tłum wiwatował, jakby już rozdano ordery i księgi urzędowe. Ale w Rzeczpopsutej exit poll to był tylko pierwszy akord, a orkiestra liczenia głosów włączała się dopiero po północy. Późniejsze głosowania przyniosły zmianę niespiesznie, konsekwentnie i z wdziękiem dyplomatycznej duchoty na korzyść cieniobójcy. Tak oto według ukochanej Komisji Bezwzględnych Protokołów cieniobójca wygrał 50,89 wobec 49,11. Ta subtelna zmiana była jak obserwowanie, jak kropla atramentu powoli spływa z pergaminu na twarz błazna. Tymczasem na dziedzińcu administracyjnym zaczęto snuć plany ceremonii Wielkiego Zaprzysiężenia, które miało dać cieniobójcy klucze do Pałacu Umów Konstytucyjnych. Ale niektórzy komentatorzy za mikrofonami i za zasłonami sami zaczęli szeptać o anomaliach w niektórych głosowaniach, jakby sekretne zwoje cyfr gdzieś się przewróciły i błędy były w nich zapisane lustrzanym pismem. Może więc wstrzymamy inaugurację, rzekł marszałek śródziemnego korytarza, przeglądając księgi protestów. Procedura mówi, że procedura, ktoś odpowiedział i wszyscy zaczęli cytować paragrafy, jakby w nich krył się sens całego świata. W tle rdzewiał zmęczony urzędnik śmierci, który tylko mruknął. Zazwyczaj to robi się szybciej, wiecie? Jego kubek kawy drżał od nadmiaru mglistych procedur i politycznych dialektyk. Z protestami ruszyły chory niezadowolonych ziół. Część twierdziła, że wyniki są nieważne, bo głosowania mogły być przeinaczone. Inni wzywali do pełnego przeliczenia dusz, a inni planowali blokady obrzędów, tak jakby to miało sens w chronometrażowej hierarchii zaświatów. Ale ostatecznie, po licznych posiedzeniach Najwyższej Rady Protokołów i rozstrzygnięciach Izby Nadzwyczajnej Rozstrzygaczy, zaprzysiężenie cieniobójcy odbyło się zgodnie z planem w murach monumentalnych, które pamiętały już niejeden absurd proceduralny. Na dziedzińcu, gdzie mgła zderzała się z papierową lawiną form ostatecznych, cieniobójca wygłosił przemówienie. Jego słowa brzmiały jak akronimy. Zobowiązuje się do przestrzegania mglistych zasad i unikania mglistych obietnic, co spotkało się z owacją.
Po czym wszyscy przeszli do analizy protokołów, bo procedura jest naszym przewodnikiem, nawet jeśli nie pamiętamy, dokąd prowadzi. I tu właśnie Rzecz Popsuta pokazała swój humor. Wynik został oficjalnie zatwierdzony, protesty rozpatrzone, a ceremonia odbyła się zgodnie z rytuałem, nawet jeśli dni spędzono na debatowaniu o formalnych mgłach i zaklęciach proceduralnych. I tak oto, gdzie mgła legislacyjna nigdy nie opada, a każdy dokument ma własne ego, nastał nowy sezon politycznych gier. Na arenie pojawił się cieniobójca, który zasiadł na tronie konstytucyjnym, miejscu, skąd można zatknąć weto tak gęste, że zasłania słońce. Rządowa Wielka Rada, kierowana przez premierka Złotogłosego, przyjęła kilka ustaw, które miały rozwiązać zagadki życia codziennego lub przynajmniej wydawały się rozwiązywać je w teorii. Była wśród nich ustawa o pseudomagicznych aktywach, czyli jak ujarzmić złośliwe kryptozwierzęta, które grasowały po rynku i porozrzucały swoje cyfrowe odchody w księgach rachunkowych. I był projekt wspierający przybyszów zza mgieł, którzy na terenach Rzeczpopsutej szukali schronienia i pracy. Ale oto, podczas jednego porannego apelu prezydenckiego, cieniobójca wyjął swoje słynne weto, narzędzie tak potężne, że potrafi cofnąć ustawę szybciej niż echo logicznej dyskusji w sali obrad. Ustawę o kryptozwierzętach odesłał z podpisem „Za dużo regulacji, a za mało wolności ducha”. Rządowa Wielka Rada zareagowała natychmiast. Z sali obrad popłynęły echa. To jest niekompetencja proceduralna, ryknął premierek Złotogłosy. To jest obrona wolności jednostki, odpowiedział jeden z ministrów przeregulowań. I tak powstała debata północy, gdzie słowa wolność i procedura tańczyły ze sobą jak para niezdarnych pantomimistów. Każdy twierdził, że to on ma rację, ale nikt nie mógł dojść do przekonującego zakończenia. Następnie cieniobójca zastosował weto uchodźcze wobec ustawy o pomocy przybyszom zza mgieł. Argumentował to troską o równowagę energetyczną Rzeczpopsutej i o to, że pomoc musi być tylko tym, którzy potrafią pracować i śpiewać hymny proceduralne. Rada zareagowała jak to rady. Wyrazili zaskoczenie, zdziwienie i gniew, każde przy użyciu osobnego paragrafu konstytucji. Premierek Złotogłosy oświadczył, że gdyby weto było daniem, to byłby to gorzki gulasz bez mięsa i bez przypraw, służący tylko temu, by zatruć nas wszystkich. W odpowiedzi cieniobójca odparł lakonicznie, że wetowanie to jak szczotkowanie zębów, nie zawsze przyjemne, ale konieczne, żeby nie zarosły nas własne pomysły.
W sali obrad pojawiła się grupa obsługi procedur. Urzędnicy tak zmęczeni, że ich twarze wyglądały jak pergaminy pożarte mole. Jedynie zmęczony urzędnik śmierci, który siedział w kącie z kubkiem parującej kawy, mruknął: Nigdy tyle nie czytałem, a nadal nie wiem, kto właściwie rządzi. Po tygodniach publicznych debat, oskarżeń o chaos i mów, Rada postanowiła głosować nad odrzuceniem weta. Ale jak to zazwyczaj bywało w Rzeczpopsutej, aby odrzucić weto, potrzeba było większej liczby głosów niż gwiazd na niebie o północy i tej liczby zabrakło. I tak debata ciągnęła się dalej, a ulice wypełniły transparenty z mottem „Procedura na zawsze” albo „Niech żyje weto, król kontradykcji”. Pomimo to, gdzieś pomiędzy pacierzami konstytucyjnymi a uroczystościami rządowo-prezydenckimi mieszkańcy Rzeczpopsutej zaczęli zauważać, że im dłużej trwają spory proceduralne, tym więcej czasu mają, by robić swoje. Oto cieniobójca w majestacie wetowania i premierek złotogłosy w furii proceduralnej pozostali nieustającymi partnerami w tym dziwacznym tańcu, który w Rzeczpopsutej nazywano rządzeniem. Tymczasem obywatele zaświatów nauczyli się nowego prawa fizyki. Im gęstsza mgła procedur, tym mniej widać, co naprawdę się dzieje, a to, jak wiadomo, sprzyjało wszystkim. W końcu nikt nie mógł im zarzucić, że przestali działać. Po prostu czekali, aż skończy się dyskusja o zasadach dyskusji. A zmęczony urzędnik śmierci, wciąż siedząc w kącie z tym samym kubkiem zimnej już kawy, westchnął głośniej niż zwykle, odrywając wzrok od protokołów. Skoro procedury mają trwać wiecznie, mruknął, zerkając prosto w eter, to przynajmniej wy nie marnujcie swojego czasu. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał i napiszcie w komentarzu, o jakich jeszcze absurdach zaświatów chcielibyście posłuchać. Wszystko jest tymczasowe, ale procedura subskrypcji jest dożywotnia. I w tej mglistej pewności rzecz popsuta trwała dalej. Wieczna, absurdalna i całkowicie oddana procedurom, których sens dawno temu zatracił się w gęstej, proceduralnej mgle.